Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj także zauważcie, że mamy ten sam wykładnik, czyli wykorzystamy sobie taki wzór, że gdy mamy a do potęgi m razy b do potęgi m, czyli mamy mnożenie potęg o tych samych wykładnikach, to mnożymy przez siebie to, co mamy w podstawie, tak? Czyli zapiszemy to jako a razy b, podniesiemy do wspólnego wykładnika, czyli do potęgi m. No to wiemy, co robić, no to po kolei. Najpierw pomnożymy przez siebie te podstawy, czyli zapiszmy, że jedną szóstą mnożymy przez dwanaście, no i dwanaście zapiszmy jako dwanaście pierwszych, no bo kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia. dwanaście podzielić przez jeden to nadal dwanaście, a będzie nam troszkę prościej, gdy będziemy to sobie mogli skracać. No to możemy to sobie uprościć przez sześć. sześć na sześć to jeden, dwanaście na sześć to będzie dwa, czyli mamy dwie pierwsze, czyli po prostu dwójkę do potęgi piątej. No i liczymy. dwa do piątej to dwa razy dwa razy dwa razy dwa i razy dwa, czyli mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć dwójek. No i teraz to policzmy. dwa razy dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa. No i policzone. Teraz tutaj mamy siedem i pięć dziesiątych do potęgi trzeciej, czyli chyba wygodniej będzie to sobie zapisać jako ułamek zwykły. Może gdzieś tutaj wyżej, zobaczcie. To będzie siedem całych i pięć dziesiątych, czyli możemy to sobie skrócić przez pięć, nasz licznik oraz mianownik. pięć na pięć to będzie jeden, dziesięć na pięć to dwa, czyli mamy siedem całych i jedną drugą. Do potęgi trzeciej, no ale to zaraz sobie dopiszemy, bo mnożymy to jeszcze przez dwie trzecie i teraz wynik tego działania właśnie podnosimy do sześcianu. Najpierw pamiętajcie o tym, żeby zamienić tę liczbę na ułamek niewłaściwy, czyli siódemkę sobie włączyć do ułamka. Mamy siedem razy dwa czternaście plus jeden piętnaście, czyli piętnaście drugich razy dwie trzecie do potęgi trzeciej. Skracamy, czyli tu mamy przez dwa, tutaj możemy skrócić sobie przez trzy, czyli mamy jeden oraz pięć. Otrzymamy pięć pierwszych, czyli po prostu pięć do potęgi trzeciej. No to liczymy. pięć razy pięć to dwadzieścia pięć i razy pięć otrzymamy sto dwadzieścia pięć. No lecimy dalej. Mamy tak, dwie siódme do potęgi ósmej razy trzy całe i pięć dziesiątych do potęgi ósmej. Czyli tutaj powinniście już pamiętać, czy zauważyć na przykład, że jak mieliśmy siedem całych i pięć dziesiątych, no to tutaj otrzymaliśmy tą jedną drugą. No bo pięć dziesiątych w ułamku zwykłym to będzie jedna druga, czyli możemy zapisać, że mamy tak, dwie siódme razy trzy całe i pięć dziesiątych, czyli trzy całe i jedną drugą I podnosimy to sobie do potęgi ósmej, no bo zawsze sprawdzajcie, czy na pewno mamy ten sam wykładnik. Czyli pierwszy ułamek przepiszmy tutaj. trzy razy dwa to sześć plus jeden siedem, czyli mamy siedem drugich do potęgi ósmej. Skracamy tutaj przez dwa, a tutaj przez siedem. No i zauważcie, że otrzymaliśmy jeden, jeden do potęgi ósmej, no to oczywiście będzie równe jeden. Mamy przykład kolejny. Mamy siedemdziesiąt pięć setnych do potęgi piątej, czyli fajnie byłoby siedemdziesiąt pięć setnych zapisać sobie w ułamku zwykłym. I to w sumie też dobrze, żebyście wiedzieli, że siedemdziesiąt pięć setnych to będą trzy czwarte. Jeżeli zapomnicie, no to oczywiście można to sobie zapisać w ten sposób. Mamy siedemdziesiąt pięć setnych. Następnie można zauważyć, że zarówno licznik, jak i mianownik możemy sobie podzielić przez taką samą liczbę, czyli przez dwadzieścia pięć. siedemdziesiąt pięć przez dwadzieścia pięć to trzy, sto na dwadzieścia pięć to cztery, czyli mamy trzy czwarte. No to zapiszemy. trzy czwarte razy dwie całe dwie trzecie, czyli tutaj już tą dwójkę sobie włączmy do ułamka. dwa razy trzy to sześć, sześć plus dwa to osiem, czyli mamy osiem trzecich do potęgi piątej. No i teraz tak, tutaj możemy sobie skrócić przez trzy, czyli mamy jeden oraz jeden, tutaj przez cztery, czyli mamy jeden oraz dwa. Otrzymamy dwie pierwsze, czyli po prostu dwa, a dwa do potęgi piątej już sobie wcześniej, zauważcie, liczyliśmy, czyli tutaj otrzymamy również trzydzieści dwa. Przykład kolejny, mamy dziesięć do trzeciej, tu mamy jedną setną do trzeciej, czyli mnożymy sobie dziesięć, czyli dziesięć pierwszych razy jedną setną, no i wynik podnosimy do sześcianu. Możemy to sobie skrócić przez dziesięć, czyli tu mamy jeden, no sto na dziesięć to będzie dziesięć, czyli otrzymamy jedną dziesiątą do potęgi trzeciej. No to może sobie rozpiszmy, żeby nie było żadnych wątpliwości. jedna dziesiąta do potęgi trzeciej to jedna dziesiąta razy jedna dziesiąta razy jedna dziesiąta, czyli mnożymy liczniki przez siebie, mianowniki również i otrzymaliśmy jedną tysięczną. Podpunkt D może troszkę wydaje się bardziej skomplikowany, bo zauważcie, że mamy tutaj aż trzy, yy, trzy liczby. Natomiast schemat będzie dokładnie taki sam. Zauważcie, że wszędzie mamy mnożenie, mamy takie same wykładniki, czyli wykonamy sobie mnożenie. dwa razy trzy razy jedna szósta, czyli zapiszmy dwie pierwsze razy trzy pierwsze razy jedna szósta.
No i to, co otrzymamy, podnosimy do wspólnego wykładnika, czyli do potęgi trzeciej. Skracamy najpierw przez dwa, czyli tutaj mamy jeden, tutaj trzy, teraz te trójeczki, czyli nam tak naprawdę tutaj pozostanie jeden, a jeden do potęgi trzeciej to będzie jeden. Przykład kolejny. Mamy ten sam wykładnik, czyli pięć trzecich razy trzy czwarte razy cztery, czyli cztery pierwsze do potęgi czwartej. No i teraz skracamy przez trzy, czyli tu mamy jeden, tu mamy jeden. Tutaj mamy także jedynki, bo skróciliśmy to sobie przez cztery, czyli nam tutaj pozostanie pięć pierwszych, czyli po prostu pięć do potęgi czwartej. No i liczymy. pięć razy pięć to dwadzieścia pięć, razy pięć sto dwadzieścia pięć i razy pięć to będzie sześćset dwadzieścia pięć. Przykład kolejny. Mamy dwie całe pięć dziesiątych. No to to pięć dziesiątych to już mam nadzieję, że pamiętacie, że to będzie jedna druga. Czyli mamy dwie całe i jedną drugą razy cztery i razy dwie dziesiąte. No to sobie zapiszmy. Dwie dziesiąte możemy sobie skrócić przez dwa i otrzymamy jedną piątą. Czyli tutaj zapiszmy, że mamy razy jedna piąta i wszystko podnosimy do potęgi piątej. No to tak, dwójkę jak włączymy sobie tutaj do ułamka, to dwa razy dwa, cztery plus jeden, pięć, czyli mamy pięć drugich razy cztery pierwsze razy jedna piąta do potęgi piątej. Skracamy tutaj przez pięć, dwójkę i czwórkę możemy przez dwa, czyli tutaj mamy jeden, a tutaj dwójkę, czyli jeden razy dwa razy jeden to będzie dwa, tu mamy jedynkę, a dwie pierwsze to dwa, dwa do potęgi piątej. Idziemy sobie tutaj wyżej, dwa do potęgi piątej to dwa razy dwa razy dwa razy dwa i jeszcze razy dwa, czyli pojawi nam się trzydzieści dwa. No i przykład ostatni w tym zadaniu. Także mamy ten sam wykładnik, czyli zamienimy to sobie już na ułamek niewłaściwy. jeden razy siedem to siedem plus jeden osiem, czyli mamy osiem siódmych razy jedna czwarta razy czternaście trzecich. No i to wszystko podnosimy do kwadratu. Co nam się tutaj poskraca? Siódemka i czternastka przez siedem, czyli mamy jeden oraz dwa. Ósemka i czwórka przez cztery, czyli mamy jeden oraz dwa, czyli liczymy dwa razy jeden razy dwa to będzie cztery.
jeden razy jeden razy trzy to trzy, czyli mamy cztery trzecie do potęgi drugiej. No to możemy to sobie zapisać jako cztery trzecie razy cztery trzecie. cztery razy cztery to będzie szesnaście, trzy razy trzy to będzie dziewięć. No i jeszcze wyłączmy sobie całości, czyli dziewiątka w szesnastce mieści nam się jeden raz. jeden razy dziewięć to szesnaście, jeden razy dziewięć to dziewięć, czyli mamy jeszcze siedem dziewiątych.